Szczęść Boże wszystkim ofiarom wszystkich wojen na wschód, na zachód, północ i południe od Polski, ale my tu jesteśmy w Polsce. To jest Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Naszym zadaniem i naszą delegacją ustawową, konstytucyjną jest dbanie o bezpieczeństwo, wolność i dobrostan polskich obywateli. Tworzycie państwo tym cyklem, całym serialem, jak słusznie tutaj prognozuje kolega czcigodny, serialem niekończącym się, tworzycie nową kategorię mieszkańców, quasi-obywateli, którym przysługiwać zaczynają rozmaite prawa bez nakładania obowiązków. I to jest niebezpieczne, i to jest ryzykowne. I to ryzyko niestety potwierdza się, ponieważ idziemy w koszta ekonomiczne, finansowe, społeczne, docelowo oczywiście polityczne. To państwo mówicie o zniknięciu państwa, jakim jest Rzeczpospolita Polska, i optujecie już całkiem publicznie, rozgłośnie, gromko i ze strony lewicy z lewej, i ze strony lewicy z prawej reklamujecie projekt Unii Państw, a więc stworzenia nowego państwa. Oburzaliście się, kiedy mówiliśmy przewidująco, że to już nie pomoc uchodźcom wojennym, że to masowe przesiedlenie. Dziś to fakt. Ambasador Rzeczypospolitej Polskiej Magierowski w Waszyngtonie mówi, z tych 3,5 miliona, wedle jego przewidywań, osiedli się w naszym kraju ze dwa. Szanowny panie ministrze, nie możemy żadną miarą popierać żadnej z ustaw, nowelizacji do nowelizacji niekończących się tych ustaw z cyklu Ukrainiec plus. Nie z sentymentów czy resentymentów, ale zgodnie z naszym poczuciem interesu narodowego, polskiej racji stanu. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.